Dzień dobry, zapraszam Was na kolejnego vloga. Dzisiaj jest niedziela i ze Sławkiem postanowiliśmy, że zrobimy sobie domowe spa.
Jakie spadnie. Ja nic o tym nie wiem.
O, tylko że Sławek jeszcze nic o tym nie wie. Jakiś czas temu przyszła do mnie paczuszka od Hello Body. Na pewno e, większość z Was zna tą firmę. Są to produkty, których ja już wcześniej używałam, e, testowałam i byłam z nich bardzo zadowolona. Także cieszę się, że znowu będę miała okazję sobie przetestować produkty, których jeszcze nie testowałam z ich firmy. Pamiętam, że testowałam wtedy tą serię Coco Pure i naprawdę byłam z niej mega zadowolona. Miałam właśnie już ten peeling kawowy, ten, który teraz właśnie Wam pokazuję. Miałam jeszcze piankę do mycia twarzy, krem pod oczy i naprawdę bardzo fajnie te produkty mi się sprawdzały. I tutaj też widzę produkty, których jeszcze nie miałam okazji testować. Mam tutaj peeling z serii Rose Effect i tutaj widzę, mam jeszcze maseczkę z tej samej serii, więc dzisiaj zrobimy sobie peeling. Później nałożymy sobie tą maseczkę. Następnie, zobaczcie, nowość, kremy z filtrami, które będą chronić naszą twarz przed promieniami słońca. Więc tak, peeling, później maseczka. Aha, jeszcze zobaczcie, jeszcze tutaj mam serum z witaminą C. Na pewno będzie u mnie się dobrze sprawdzać. Moja zmęczona twarz potrzebuje witaminy C, rozświetlenia, wiecie, odmłodzenia. To będzie następny krok. Później nałożę sobie ten krem z filtrem. Tutaj mam jeszcze krem pod oczy, już go testowałam i jestem z niego naprawdę bardzo zadowolona. Bardzo fajnie rozświetla okolice oczu. Zobaczcie, mam tutaj krople samoopalające i ja mieszam sobie te krople z kremem, takim, wiecie, na co dzień. I faktycznie ta twarz jest bardziej taka, wiecie, brązowa, wygląda zdrowiej. To już mam przetestowane i z czystym sumieniem mogę Wam polecić ten produkt. I jeszcze mam tutaj błyszczyk do ust, który też nawilża usta i też już jakiś czas sobie go testuję i też bardzo mogę Wam polecić, bo jest mega fajny. Usta nie dość, że wyglądają bardzo ładnie, to jeszcze są nawilżone. Tak, nałożyłam sobie uszy. Będę zaczynać sobie od peelingu z tej serii Rose Effect. Po prostu będę sobie razem z Wami te produkty testować. Będę Wam tutaj nagrywać w kuchni, dlatego że tutaj mam więcej miejsca i tak jakby mam gdzie postawić ten statyw. Za małą mam łazienkę, żeby pozwolić sobie na takie nagrywanie. Także idę sobie tutaj nawilżyć twarz i będziemy robić peeling. Ok, twarz mam nawilżoną i jest to konsystencja taka bardziej kremowa. Spodziewałam się trochę grubszych drobinek. Jest to bardzo taki delikatny peeling kremowy z takimi bardzo delikatnymi drobinkami w środku. Więc jeżeli ktoś ma wrażliwą skórę, to na pewno ten peeling dobrze się u Was sprawdzi. Peeling, yy, o Jezu, przyjemnie. Nie pamiętam, kiedy ostatnio robiłam sobie peeling. Akurat Colin teraz śpi, więc mam chwilę czasu na relaksik. Wracając do tego peelingu, z, do tego kawowego peelingu z serii Coco Pure, on ma zdecydowanie grubsze drobinki w sobie i jeżeli ktoś ma mega wrażliwą skórę, to myślę, że mógłby, mógłby troszkę podrażnić. U mnie, u mnie tak się nie stało, ja byłam z niego bardzo zadowolona, ale tak jak mówię, dla osób z bardziej wrażliwą skórą ten, który aktualnie testuję, czyli Rose Effect, sprawdzi się na pewno lepiej niż ten z serii Coco Pure. I teraz tak, idę sobie to wszystko zmyć i zaraz do Was wracam. Tak, peeling mam już zmyty. Na pewno czuję, że skóra jest bardzo zmatowiona, bardzo taka, wiecie, oczyszczona. Jeżeli macie, nie wiem, problemy z, ze świecącą się skórą i Wam to przeszkadza, to ten peeling bardzo fajnie Wam się sprawdzi. I teraz przejdziemy sobie do maseczki z tej samej serii i poczytam sobie jeszcze, co ta maseczka ma robić. Rozświetlająca maska do twarzy zawiera glinkę oraz węgiel oczyszczający pory. Połączenie niacynamidu, glukonianu, cynku oraz ekstraktów z róży wyrównuje nierówności, łagodzi skórę oraz pomaga uzyskać gładką cerę. Także no, zobaczymy, czy skóra będzie rozświetlona i czy faktycznie będzie gładka. Sposób użycia: do dwóch razy w tygodniu na oczyszczoną skórę. Nałóż grubą warstwę maseczki, pozostaw na dziesięć do piętnastu minut i spłucz wodą. Okej. O, jak ładnie wygląda. I do tego mam tutaj jeszcze specjalny pędzelek do nakładania maseczek. Otwieramy. Zobaczymy. Mm, ładnie pachnie. Bardzo ciekawie wygląda. Tak jakby ma takie drobinki w sobie. Nakładamy maseczkę. Wybaczcie, wybaczcie, że będę patrzeć w podgląd, ale no niestety nie mam tutaj żadnego lusterka. Maseczkę mam już zmytą, trzymałam ją na twarzy dziesięć minut. I faktycznie skóra jest wygładzona. Nie wiem, czy rozświetlona, sami ocencie. Wydaje mi się, że tutaj faktycznie w tej strefie tej jest bardziej taka rozświetlona. Wygląda to tak, choćbym naturalnie miała taką, wiecie, świecącą skórę tutaj w tej strefie T. Przejdziemy sobie teraz do kremu pod oczy, o którym Wam już przed chwilą mówiłam. Testuję sobie już go przez parę dni i jestem z niego bardzo zadowolona. Mam wrażenie, że ten krem bardzo rozświetla właśnie te wały pod oczami i skóra pod oczami wygląda po prostu na bardziej wypoczętą i rozświetloną. Krem pod oczy już mam nałożony. Zobaczcie, skóra jest faktycznie taka rozświetlona, tak jakby, nie wiem, mam wrażenie, że w środku są też jakieś drobinki. Teraz będę nakładać serum z witaminą C. Jeszcze go nie testowałam, nie używałam, także jestem ciekawa. Serum z witaminą C mam już nałożone na twarz. Sami zobaczcie, jak ta skóra jest fajnie rozświetlona, wygląda to bardzo tak świeżo, naturalnie. Skóra wygląda na bardziej wypoczętą, także no jak na razie jestem bardzo zadowolona. I teraz jako ostatni produkt nałożymy sobie nowość. Jest to, tak jak już mówiłam, balsam, krem do twarzy z filtrami chroniącymi nas przed promieniami słońca. Teraz ten balsamik nakładam sobie na twarz. Także no, ja, jest, ja mam skórę oczyszczoną, nawilżoną i gotową na wyjście. Aha, i jeszcze słuchajcie, na koniec nałożę sobie ten błyszczyk nawilżający, który też już używam przez parę dni i jestem z niego bardzo zadowolona. Także tak to wygląda. Zrobiliśmy sobie po prostu razem test na żywo. Sami ocencie, jak to wygląda, czy produkty są warte uwagi. Myślę, że na ich stronie na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Jeszcze takie małe ciekawostki na koniec. Co do tej firmy, jest to firma niemiecka, są to produkty wegańskie, naturalne, niestosowane na zwierzętach. Myślę, że dla większości z nas jest to naprawdę bardzo ważne, także fajnie, że zwracają właśnie na to uwagę. I mam dla Was jeszcze niespodziankę z kodem viika pięćdziesiąt. Macie pięćdziesiąt procent zniżki na cały asortyment przy zamówieniu za minimum dwieście pięćdziesiąt złotych. Także dziewczyny i chłopaki, życzę Wam miłych zakupów. Sławomir, a Ty jeszcze maskę nakładasz. Obiecałeś.
Ja jem.
Nie, nie jesz, tylko nakładasz maskę, dawaj.
Mhm.
Sławomir.
Ojej.
Fajna jest, zobacz, jaką mam piękną, rozświetloną twarz. Chcesz też taką?
Ja będę miał w piżamce, jak już będę.
Jak już będziesz w piżamce, tak? Na wieczór? No dobra. Zobaczcie, jaki Sławomir znalazł chipsy. Albercie?
Mhm.
Nowy smak. Nowy smak kurczaczków K F C.
Jest jeszcze McDonald's i...
Żartujesz.
McDonald's jest i Pizza Hut.
Co? Ale te są naprawdę mega pyszne. Smakują mi bardzo. Pielęgnację mamy już ze sobą. Teraz zrobię sobie taki szybki, codzienny makijaż i przy okazji pokażę Wam też, jak ja, jak na co dzień się maluję, jakich produktów używam. Wiecie, wolę Wam pokazać tego typu, te, tego typu rzeczy w takim zwykłym vlogu, niż nagrywać osobny filmik o tym. Ja zaczynam sobie zawsze od korektora, nie wiem dlaczego, ale mi jest tak po prostu lepiej i używam sobie korektora z Fenty Beauty Pro Filtr i jest to numerek sto osiemdziesiąt pięć. Nakładam sobie ten korektor pod oczy. O tak, słuchajcie, korektora pod oczy sobie na pewno nie żałuję, bo mam takie wały pod oczami, że naprawdę nie wygląda to korzystnie. I od razu mówię Wam, że ten korektor jest za jasny aktualnie i widać naprawdę mega duże odcięcie, a to dlatego, że używam sobie tych kropelek samoopalających z Hello Body, o którym wa-, o których Wam mówiłam. I korektor nakładam też zawsze sobie tutaj na brodę, troszkę na nos i tutaj na czoło. Jak już korektor mam nałożony, to mieszam sobie dwa podkłady, w sensie dwa te same, ale inne kolory. Mieszam sobie kolor siedemdziesiąt pięć i trzydzieści trzy, jest to Max Factor Facefinity All Day Flawless. Mieszam sobie te dwa kolory, ponieważ e, tak jak mówiłam, używam sobie teraz tych kropelek i ten jest za jasny, a ten jest za ciemny, więc mieszam sobie te, te dwa kolory i jest idealnie. Są to, ob-, obydwa kolory są w odcieniach żółtych i robię sobie takie ciapki. Podkładu nie używam dużo, bo mam bardzo czystą skórę i nie jest mi to po prostu potrzebne. I tutaj może Was zdziwię, ja pudru w ogóle nie używam, dlatego że nienawidzę, nienawidzę takiej matowej, wypudrowanej twarzy. Wolę, żeby to wyglądało bardziej naturalnie, żeby wiecie, gdzieniegdzie coś się świeciło. Jeśli chodzi o brwi, to jedyne co robię, to sobie je czeszę, żeby nadać sobie troszkę więcej koloru na twarzy. Nakładam sobie bronzer Bahama Mama, mój ulubiony z firmy The Balm, i nakładam go sobie tutaj pod kości policzkowe, troszkę na czoło, żuchwa, szyja, nosek. Tak, teraz rozświetlacz Mary Luminizer też z The Balm i rozświetlacz nakładam sobie tutaj na, na kości policzkowe, na czubek nosa i, i tutaj na łuk Kupidyna. I ostatnim krokiem jest róż i jest to róż Start Exposed i uwielbiam go, jest naprawdę przepiękny. Ostrość, o, wygląda tak.
Kupiłam go w Sephorze w Polsce. Nie wiem, czy jeszcze są. Nie wiem, czy nie była to jakaś specjalna oferta, czy jakoś tak, czy jakiś zestaw chyba. No, jest naprawdę przepiękny. Taki fajny, naturalny. Mega, mega mi się podoba. Idealny kolor dla mnie też. I tak wygląda mój codzienny, czy tam weekendowy e, makijaż. Jest to taki, wiecie, bardzo świeży, rozświetlający e, makijaż. E, nie cuduję tutaj zbytnio. E, Nie nakładam żadnych cieni do oczu, ani szminek, ani nic w tym stylu, bo po prostu mnie to denerwuje i czuję się bardzo ciężko. Cieszę się, że aktualnie znajduję się właśnie w takiej fazie naturalnej, bo parę, bo parę lat temu naprawdę bardzo dużo poświęcałam czasu na malowanie się i no te makijaże były dużo, dużo mocniejsze, ale zauważyłam właśnie, że im jestem starsza, tym bardziej naturalnie chciałabym wyglądać, w sensie nie lubię przesadzać z makijażem, bo uważam, że po prostu dużo bardziej mi to pasuje niż, wiecie, jakieś mocne, pomalowane oczy, mocne czerwone usta i tak dalej. Wiadomo, czasami jak jest jakaś okazja albo jak mam taki dzień, lubię sobie pomalować usta na czerwono i zrobić sobie pełny makijaż oczu, ale naprawdę bardzo rzadko, bardzo, bardzo rzadko. Ja teraz zbieram się do sklepu, muszę zrobić jakieś małe zakupy, zrobić obiad. Colin ze Sławkiem pojechali do domu moich rodziców, wypuścić kota, dać mu jedzenie, wodę, bo moi rodzice jechali sobie na majóweczkę do Polski. My jedziemy dopiero, dopiero w lipcu niestety, ale zostajemy na cały miesiąc w Polsce, także będziemy mieli cały miesiąc wakacji i odpoczynku. Moi mężczyźni wrócili z wyprawy. A! A!
Jeszcze przejście będzie.
A! <laughs> Tak. A! A! <laughs> Zjedliśmy obiadek, teraz się zbieramy i jedziemy nad morze na niedzielny spacerek. Bo baby shark, baby shark, baby shark, baby shark, mama shark. Pip, pip. Jedziemy, papa. Dojechaliśmy jednak nie nad morze, do lasu.
Jak pójdziemy nad morze.
Nie! Co? Zimno!
No zimno, w kurtce zimowej idzie.
<laughs>
Wiktoria Blok jedyna w kurtce zimowej.
Jedyna w swoim rodzaju, wiesz? To mogłeś powiedzieć. No to idziemy przez las nad morze. O, może tak. Jesteś papa? Super!
E, niestety nad morze nie dotarliśmy, bo Kolinek nie chciał z nami e, współpracować.
No umiesz nagrać.
Nie, wolę nie nagrywać.
Da się jak.
Nie, wolę nie nagrywać e, takich e, negatywnych emocji Colina, bo to przechodzi po prostu ludzkie pojęcie. Colin wpadł w furię. Bez żadnego powodu. W momencie, gdy usiedliśmy do auta, nagle spokój, Kolinek stał się aniołkiem, po prostu nie chciał iść na spacer. I koniec, kropka. No. Już przeszło? Kończę już na dzisiaj tego vloga. Colin zaraz idzie się kąpać. My też dzisiaj chyba szybciej pójdziemy spać. I nic. Koniec na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku.